Cześć, tu Kamila.
Cześć, tu Konrad. Witamy wszystkich głodnych wiedzy na naszym kanale. A tych, którzy jeszcze go nie subskrybują, zapraszamy do tego, aby nie umknęła Wam najnowsza wiedza, którą się z Wami dzielimy. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się zjawisku zwanemu sterydofobią. Jest to swoisty lęk przed stosowaniem glikokortykosteroidów. Omawiamy dla Was zjawisko, z którym spotykamy się bardzo często w literaturze, wertując dla Was setki stron artykułów. Chcemy Wam dostarczyć kompleksową wiedzę na ten temat. Jest to materiał czysto edukacyjny, to jest bardzo ważne. Ale zanim o samym lęku, Kamila, powiedz nam, czym są glikokortykosteroidy?
Kortykosteroidy to substancje działające przeciwzapalnie, przeciwalergicznie i przeciwświądowo. Występują w różnych formach, w formie maści, kremu, aerozolu czy żelu. Wykorzystuje się je w terapii atopowego zapalenia skóry oraz innych rodzajów egzemy. Co ciekawe, ich stosowanie jest skuteczne nawet proaktywnie. A czym jest terapia proaktywna? To inaczej terapia podtrzymująca. Polega na stosowaniu leku w miejscu pozornie zdrowym, w którym najczęściej występują widoczne objawy. Badania pokazały, że aplikacja kortykosteroidów 2 razy w tygodniu w okresie remisji wydłuża czas do następnego zaostrzenia objawów.
Rozumiem, że ich stosowanie jest bezpieczne.
Jak najbardziej, niemniej jednak, jak każdy lek, mogą powodować działania niepożądane. Najczęstsze z nich, przeczytamy o nich w ulotkach, to atrofia skóry, rozstępy, blizny, trądzik posterydowy, jaskra i zaćma oraz kontaktowe zapalenie skóry. Objawy te występują rzadko i zazwyczaj spowodowane są nieprawidłowym stosowaniem leków, ale i tak stały się przyczyną stosunkowo powszechnego zjawiska, takim jakim jest sterydofobia.
No właśnie, dlaczego fobia? Fobia to pojęcie oznaczające nieuzasadniony lęk wobec pewnych przedmiotów, zjawisk czy też sytuacji. Lęk ten jest najczęściej irracjonalny, co oznacza, że osoba z fobią nie potrafi wskazać konkretnego powodu, dla którego odczuwa lęk. Nie da się jej również wytłumaczyć, że tak naprawdę nie ma czego się bać. Czy zatem słuszne jest używanie tego terminu w kontekście lęku przed kortykosteroidami?
Nie do końca. I właśnie dlatego naukowcy proponują, aby zamiast terminu sterydofobia używać określenia troska związana ze stosowaniem miejscowych glikokortykosteroidów. Niemniej przyjęło się korzystać także z pojęcia sterydofobii, tak jak my to tutaj robimy.
To co odróżnia sterydofobię od innych lęków, takich jak na przykład arachnofobia, czyli strach przed pająkami?
Przede wszystkim to, że w przypadku sterydofobii pacjenci są w stanie wskazać, co jest powodem ich lęku. Jest to właśnie obawa przed wystąpieniem któregoś z działań niepożądanych. Ale to nie wszystko. Okazuje się, że możliwe jest racjonalne wytłumaczenie pacjentom, że ich strach jest nieuzasadniony. Badania pokazały, że długofalowe działania edukacyjne zapobiegają sterydofobii.
Sterydofobia jest więc nie tyle zaburzeniem, co niedoinformowaniem, z którego wynika przekonanie, że każda forma terapii kortykosteroidami wiąże się z wysokim ryzykiem wystąpienia niepożądanych reakcji. A zatem przeciwdziałaniem sterydofobii jest edukowanie na temat prawidłowego stosowania kortykosteroidów. Mamy dla Was kilka wskazówek.
Po pierwsze, nie przekraczaj maksymalnej ilości glikokortykosteroidów. Europejskie wytyczne leczenia AZS podają, że bezpieczna ilość miejscowych glikokortykosteroidów w ciągu miesiąca to 15 gramów dla niemowląt, 30 gramów dla dzieci oraz 90 gramów w przypadku osób dorosłych.
Po drugie, pamiętaj o nawilżeniu. Miejscowe kortykosteroidy są skutecznymi lekami na AZS wtedy, gdy są stosowane razem z dobrze nawilżającymi emolientami.
Kolejna sprawa. Pamiętasz FTU? Zastosuj tę zasadę. Mówiliśmy o niej w jednym z poprzednich filmów. Dla przypomnienia, FTU, czyli Fingertip Unit, to jednostka opuszki palca. Oznacza ilość maści lub kremu, która mieści się na opuszce palca wskazującego, czyli pół grama. Taka ilość wystarcza, aby pokryć skórę dwóch dłoni dorosłej osoby. Jednostkę FTU wykorzystuje się, aby zobrazować odpowiednią ilość leku potrzebną do posmarowania poszczególnych części ciała. Przedstawia to tabela, którą widzicie na ekranie.
Pamiętaj także, aby nigdy nie przekraczać czasu stosowania wskazanego przez lekarza. Ponadto nie stosuj maści do ciała na twarz oraz nie pożyczaj od znajomych leków, które im pomogły. Każda skóra jest inna i to, że komuś coś pomogło, nie oznacza, że podziała również dobrze na Ciebie.
A na koniec najważniejsze. Stosuj się do zaleceń lekarzy, znają się na swojej pracy i są po to, aby Ci pomóc.
Na dziś to już wszystko. Mamy nadzieję, że ten film rozwiał Twoje wątpliwości. Jeśli wcześniej obawiałeś się stosowania kortykosteroidów, to teraz już wiesz, że to bezpieczne leki, oczywiście tylko wtedy, kiedy stosujesz je zgodnie z wytycznymi lekarzy. Abyś był zawsze na bieżąco z naszymi nowymi materiałami, zachęcamy Cię do subskrybowania naszego kanału. Głodnych wiedzy standardowo zapraszamy na naszego bloga. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie, czekamy na Was. Cześć i do zobaczenia.
Cześć!